Pierwszy bocian jest. Ależ chudzinka. No, wracaj do wody. Witam serdecznie na kanale Primanki. Tak jak widzicie, dzisiaj film z warsztatu. Sezon belonowy mamy w pełni. Chociaż taki jest w kratkę, tak jak samo jak ten nasz wczesnowiosenny i zimowy sezon trociowy na morzu. Pogoda nie pozwala z reguły wędkować, ale są takie okienka pogodowe, gdzie można się wstrzelić i fajnie połowić. A poza tym ja myślę, że przesuwa się tą pogodę przez ten chłód, wiatry i to, co się dzieje za oknem. Sezon belonowy troszeczkę się tak jakby rozciągnie w czasie, troszeczkę mi się wydaje, że będzie dłużej. Na pewno jeszcze na początku czerwca, nawet myślę, że do połowy czerwca gdzieś będzie można połowić belon z plaży. Od 1 czerwca chyba? Od 1 czerwca ma się już pogoda stabilizować, ma się robić cieplej. Może te wiatry troszeczkę też się zmienią na południowe, także będą może lepsze warunki do wędkowania. Na pewno postaram się to wykorzystać. Byłem na belonach zobaczyć. Tutaj u nas na wybrzeżu raczej takie sznuróweczki nie za duże były. Czasem ktoś tam trafił jakąś troszeczkę większą, ale to nic. Myślę, że jeszcze coś się złowi. A dzisiaj jak z warsztatu, no to jakieś sposoby, jakieś patenty. Pokażę dwa patenty na belonę, dwa sposoby, jeżeli chodzi o przynęty. Po to, żeby zwiększyć swoją skuteczność oczywiście przy łowieniu belony i po to, żeby nie łowić belon tak jak tutaj, o teraz w tym przypadku widać, że ryby są podczepione. Już nie mówię o tym, że co niektórzy wędkarze to w ogóle jadą po bandzie i tak, zestaw śledziowy, 5 haczyków, błystka, u góry kotwiczka, na dole kotwiczka, do zbrojka jeszcze kotwiczka, no ale takie łowienie to już w ogóle pomijam, to już nie mówimy o sportowym łowieniu. Mówimy o łowieniu normalnym na błystkę czy tam na wobler na morzu. Ale co zrobić, żeby zwiększyć skuteczność zacięć? Jeżeli jesteście ciekawi, oglądajcie dalej.
Belony, tak jak widać, generalnie łowi się na podobne lub te same błystki, na które łowi się trocie w morzu. Są to błystki dalekiego zasięgu, muszą latać daleko i generalnie są w dwóch kształtach. Jedne takie podłużne a la tubisek i morsopodobne, takie jak te czy te. Można też łowić na woblery morskie takiego typu. Te raczej rzadziej, to są bardziej na troć, bo one tak zamiatające takie bardziej są. Te raczej bardziej na troć, ale takiego typu wszystkie tubisopodobne woblerki na pewno bardzo dobrze się sprawdzają. Zresztą, jak jest dużo belony w zasięgu rzutu, po prostu sprawdzi się prawie każda błyska, którą daleko się rzuci, w miarę podłużna, nawet morstrójka, wydra jakaś, każda błystka będzie skuteczna, bo jeżeli ich jest dużo, to jedna przez drugą bije i po prostu nie ma to większego znaczenia. Ważna jest inna rzecz. Belona, jak wiecie, ma dziób i dość stosunkowo mały pyszczek. I po prostu jeżeli błystka jest tak uzbrojona, często ma problem, żeby chwycić przynętę tak, żeby się prawidłowo zapiąć. Stąd te podczepienia gdzieś tam przy głowie, przy pysku podczepione ryby. Niekoniecznie one są szarpnięte, po prostu belona uderzyła, zacięcie, ale błystka gdzieś odeszła na bok i kotwiczka wbiła się z boku ryby, przy pysku czy za głowę. Można to bardzo skutecznie zniwelować. Pokażę Wam na to dwa sposoby. Pewnie beloniarze, w ogóle wędkarze morscy, którzy już łowią kilka lat, znają te metody doskonale, ale na pewno są początkujący, są tacy, którzy o tym nie wiedzieli, dlatego pokażę te dwa sposoby. Pierwszy sposób to już też patent znany doskonale. Jest to sznureczek tak zwany na belonę. Ten sznureczek ja przynajmniej przygotowuję sobie już na gotowo na kółeczku łącznikowym. Z błystki zdejmuję kotwiczkę i dopinam drugie kółeczko razem z tym sznureczkiem, a już mówię dlaczego tak robię. O, zobaczcie.
I dopinam drugie kółeczko z tym sznureczkiem. Robię tak dlatego, nie od razu na tym kółeczku, źle się to zapina, a poza tym często jest tak, że tam 2-3 ryby i ten sznureczek już jest tak skotłowany, że trzeba go wymienić. I dlatego mam przygotowane kilka takich sznureczków i zmieniam sobie w razie potrzeby, wymieniam sobie go szybko i łowię dalej. Nie polecam tych sznureczków trzymać w pudełku razem z błystkami, z kotwiczkami, ponieważ to się tak czepia, oplącze się, oplącze, ciężko to później doprowadzić do ładu. A jak robię te sznureczki i z czego? Pierwsze sznureczki już lata temu robiłem z rdzenia ze sznurówki, zwykłej sznurówki. Tej akurat sznurówce nie ma rdzenia, ale to nic nie szkodzi, bo to jest też takie włókno drobne, syntetyczne, mocne i można zamiast wyciągać ten rdzeń i z tego rdzenia robić, można wyciągnąć sobie kilka włókien. Można wyciągnąć sobie kilka włókien i użyć takiego materiału. Ale bardzo dobrymi materiałami są po prostu materiały muchowe. To jest Antron Yarn w kolorach fluo. Bardzo dobre kolory ogólnie morskie i na troć, i na belonę. Z tego antronu robię też sobie takie, o, takie chwościki. Będzie widać? Będzie widać. Takie chwościki do błystek, które nie zmniejszają lotności, a jest jakiś tam celowniczek dla troci, żeby miała gdzie uderzyć. Przy belonach też na pewno warto sobie takie celowniczki zrobić, bo to jest po prostu no, na każdą rybę. Celownik to celownik, na każdą drapieżną rybę jest skuteczny. Używam, tak jak mówiłem, tego antronu. Już pokazuję, jak to robię. Długość tego sznureczka to jest około do 10 cm. Dłuższych nie polecam, bo to już się będzie tam plątać, troszeczkę zawijać. Około 10 cm z powodzeniem wystarczy. I ja to robię w taki sposób. Odmierzam sobie na pół złożony kawałek tego antronu. Odcinam. I tutaj, gdzie jest środek, trochę skręcam, można nawet zwilżyć, a już zaraz pokażę, dlaczego to trochę skręcam. O, troszeczkę skręcam, żeby był bardziej jednolity. Biorę kółeczko łącznikowe, przekładam przez kółeczko i teraz węzłem Palomar, czyli tak jakby robię supełek, O, dlatego to skręcałem, żeby ta pętelka mi tu została. Robię supełek i przez tą pętelkę przekładam po prostu kółeczko. O, w taki sposób. To się przy żyłce się ładnie zaciska, przy antronie nie zawsze się tak idealnie zaciśnie, zostanie jakiś tam, o, tutaj taki kawałeczek, ale to nic nie przeszkadza, to jest mocny węzeł. I tym sposobem sznureczek, można go sobie jeszcze przyciąć troszeczkę. Sznureczek jest gotowy. Bardzo prosto i szybko. Bardzo skuteczna rzecz. Belona ma te swoje takie drobne ząbki na dziobie. Wystarczy, że dosłownie odprowadza i lekko tylko muśnie i dotknie i już się wplątuje. Tak naprawdę nie musi atakować przynęty. Wystarczy, że koło niej odprowadza ją, koło niej nosem machnie, koło tej włóczki, koło tego sznureczka i już jest po prostu zapięta. Ważna rzecz przy tym, co jest takie na początku dziwne, że ryb się nie zacina. Ona po prostu siada, wplątuje się w to i dalej się po prostu holuje tą rybę. Trzeba powstrzymać odruch zacięcia, bo po prostu możemy w pierwszym momencie, jak ona jeszcze słabo jest tak wplątana, wyrwać z pyska. No i to jest taka bardzo skuteczna, już dość popularna pierwsza metoda. Sznureczek. Druga metoda to przede wszystkim przy błystkach trociowych kotwiczki mają no, dość duże rozmiary. Na belony, dlatego że ona ma dość mały ten pyszczek, polecam zmienić przede wszystkim rozmiar kotwiczki na mniejszą. Niech to będzie maksymalnie czwórka, a nawet szóstka. Wystarczy z powodzeniem, żeby wyholować belonę. Belony walczą na początku trochę, później one już tak w miarę idą łagodnie. To nie są tam kilkukilowe ryby, żeby obawiać się, że tam kotwiczka numer 6 nie wytrzyma. No ale tak, na pewno trzeba zmienić kotwiczkę na mniejszą, ale jakbym zmienił tylko kotwiczkę na mniejszą, w dalszym ciągu jest ona blisko błystki, belona tym dziobem, zanim ona by to łyknęła, to dziób by już gdzieś musiała mieć tutaj. Dlatego odstawiamy kotwiczkę, też jest to stary patent, odstawiamy kotwiczkę od błystki. Najprostszy sposób, używając po prostu krętlików. Można to zrobić jednym krętlikiem, można dwoma krętlikami. Tak pewnie jest, jak da się po prostu dwa krętliki do tego. Już pokazuję. Zakładamy kółeczko na krętlik.
Drugi krętlik też tak mocujemy w taki sam sposób. Mamy dwa krętliki na kółeczkach. Jedno kółeczko do kotwiczki. Tej już zmniejszonej, mniejszy rozmiar. Zakładam kotwiczkę. Już jest dozbrojka, przedłużka taka. I montuję za pomocą kółeczka do błystki. I w taki sposób już na pewno belony będą się elegancko zacinały. Wtedy jak już łapie, dziób ma gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, pyszczek już tego, już złapie taką niedużą kotwiczkę sobie spokojnie, spokojnie złapie. Można to odstawiać na dwa krętliki, można odstawiać na jeden krętlik, też jest skuteczne, jak w miarę aktywnie biją. Także te dwa sposoby na pewno pomogą Wam zwiększyć skuteczność w zacinaniu i skutecznych holach belony. Póki jeszcze belona przy brzegu, polecam pojechać sobie, popróbować. Jak się trafi dzień, że jest jej sporo przy brzegu, naprawdę można się wyłowić, wybawić. Super frajda łowienia w morzu. Te dwa sposoby na pewno Wam w tym pomogą. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Będzie na pewno o wiele więcej ciekawostek warsztatowych, jak i z wędkowania. No temat może niektórym znany, może niektórym nieznany. Mam nadzieję, że wyjaśniłem troszeczkę i pomogłem tym, którzy zaczynają, stawiają swoje pierwsze kroki na morzu albo o tym nie wiedzieli, jak po prostu skutecznie łowić belony. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. No i dobrze, to próbuję. W zasadzie jestem tutaj w takim miejscu, nie takim jakimś mocno popularnym, ale zawsze coś tam trafić można i na otwartej plaży, i na normalnym piasku. Także to nie jest tak, że to musi być kamienie, muszą być tam coś. Tam widzę ludzi jest na zatopionym lesie trochę. To pomalutku, pomalutku tam będę się najwyżej w ich stronę kierował.